Dobra, a może ja se...
W ogóle co się stało, że xayoo się zgodził w ogóle na uczestnictwo w takim turnieju?
Nie wiem, stary.
Ale właśnie oni nie płacą nikomu, chyba że oni nie płacą nikomu.
Nie, nikomu nie płacą, oni nie płacą. Oni nie płacą, serio.
Nie, oni właśnie nie płacą nikomu, naprawdę. To...
Kurwa, stary, ja też nic nie dostałem. Legitnie.
Nie, nie płacą na 100%.
Ej, no przysięgam wam, no nie piszcie tak, że troll.
Na 100% nie płacą. Wcale cała kaczka nie poszła dla xayoo.
Ej, oni, ale...
<laughs>
Ej, ale ty... Ale zobacz, oni naprawdę myślą, że zapłacili.
No, wcale nie płacą. Wcale, wcale nikomu nie zapłacili, żeby była kaczka dla xayoo. Wcale, wcale. <laughs>
Uwaga, likuję powód, dlaczego xayoo bierze udział. Oficjalnie. Bo myślę, że będzie już streamował teraz w styczniu i będzie darmowy content. Ale jednak nie streamuje.
Ej, ale szczerze myślałem, że to będzie giga chuj. Naprawdę fajnie wyszła ta konferencja pierwsza. Fajnie się to oglądało. W sensie oglądało, uczestniczyło.
Jaka kurwa konferencja?
No to przedstawienie zawodników i tak dalej, wybieranie. To, co tam było robione.
Dopiero co ci podsuną, to ja mam wrażenie, że ty nie jesteś asertywny. Wszędzie, gdzie zapytają, czy będziesz, to ty jesteś. Ty ci się chce, człowieku, no.
Ty do mnie mówisz? Co?
Pojebane. W sensie, znaczy inaczej, dziwi mnie to, że wszędzie, gdzie ci zaproszą, to ty będziesz.
O czym ty mówisz do mnie? Ale gdzie? Na przykład to?
Że ci się chce, no.
Ale gdzie jestem?
Co wy pierdolicie, ten zakolak za
Czy to jest jedyna rzecz, którą robię?
Nie, na przykład też na...
damkę by nie wyszedł do żadnego turnieju XDDD.
Okej.
No.
Zadamkę by nie... No, ale się dziwisz. No, że nie wiem, no... Takie...
Ale ja nic nie robię.
Nie wiem, masz co robić? Nie wiem, mi się na przykład...
No nie, w sensie, co takiego, w czym uczestniczyłem? W czym?
Te młyny na przykład. <laughs> Co mi potem mówiłeś jedną rzecz.
No dobra, ale to jest co innego, dobra, okej, ale polski młyn to jest co innego, bo chodzi o to, że tam robią to znajomi, którzy tworzyli to od początku.
<laughs>
I to jest trochę inaczej, nie? A w tym splashu to ja bym nie wziął udziału, gdyby nie było takich ników.
Ty wiedziałeś od razu, jakie są niki?
No, jakby nie było Tadeo 3-3, to bym nie wziął w tym udziału.
No flash. Kurwa, tak potrafię? Ma TPK? O kurwa, oj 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 oj.
Ej, skipnę to, co?
On nie ma TPK.
Ale wy wiecie, że nie wszystko trzeba robić dla kasy w życiu. To jest spoko turniej, wydaje mi się,
Dobra, ja go zabijam znowu, jak on nie ma flasha. Ja nie wiem, czy ty w ogóle nie powinieneś na mida przyjść teraz.
w którym fajnie wziąć udział. Nie wiem.
Że mu się nie chciało grać.
Tak?
No.
Ale ja nie mogę teraz.
Kurwa, grasz jakimś luzemekiem. Uselessekiem.
Tak.
2-4 ryba.
Nie ma co się śmiać tak naprawdę, bo nas też to może spotkać. Kara boska może dopaść każdego. <laughs> Przetrwał to Aatrox! Ja pierdolę, nie wierzę.
Kurwa, ja robię.
S.
A pierdolę.
Ej, dłużej się robi enemy buffy, tak? W tej mecie teraz? Nie przejmuj się, Vysotzky.
Jak to E nie trafiło? No jak?
Jest okej. No to już jest wyższy poziom. Jest okej.
Ale jak kurwa to E nie trafiło? No jak?
Nie denerwuj się.
Przecież ja rozumiem, że już na pałę tam poleciałem, wiedziałem, że to trafi. Jak byłem martwy, bo... A chuj, flash zmarnowałem.
Jak coś, to Rek'Sai ghostuje, to jest kondon. Reportujcie tą dziwkę.
Dzięki Cichy i Nieki, top 1 Wampir po Wysocki, Moskitek, Aniczy i 8312 za subskrypcję. To się odjebało.
Ej, możesz zwardować ktoś? Halo?
Nie.
No proszę.
No serio, nie mogę, no.
No kurwa, halo. No i Rek'Sai to robił. Ła. Dać Wysockiego na mapkę? Ale nie wiem, czy wam to nie będzie przeszkadzać, takie, że nie macie mapy. Dobra, od kolejnej gierki damy, ok? Maksiu, potrzebujesz pomocy, czy nie?
Nie. Znaczy, zobacz to na wave, nie? Wydaje mi się, że to będzie zaraz turbo free kill, ale...
No widzę. Dobra. W ogóle widzowie, pamiętajcie, jak gracie Eko, to bierzcie Hextech Flasha, ok?
Nie ma flasha. Gdzie jest... Aha, dobra. Co się stało?
Jestem.
Nie, czekaj, jestem NPC-tem, kurwa.
Masz coś? Masz E?
Nie, jestem śmieciem! A, dobra, ja po prostu to przewidziałem. On ma flasha.
Bijemy się, dawaj.
On ma flasha.
Chodź, jak on... Dawaj, dawaj teraz! Zjebał! Jezu, jakie zgranie!
Ej, ale ja gram jak kurwa! Taka...
No bo jesteś taką kurwą, ale to nieważne, Maksiu, pamiętaj, że jesteśmy razem, nie?
Ale w tej grze tylko, nie?
No tak, tylko w tej grze, oczywiście, że tak.
Nie obrażę. O, to dobra, już się bałem.
W poprzedniej gierce zagrałeś zajebiście, Maksiu. Dzięki tobie wygraliśmy.
Dzięki, dzięki.
O kurwa, tu jest ping, niedobrze. Widzą nas. Nie wiem, i tak to chyba dajwuję. Nie wiem, co oni robią.
Nie no.
Dlaczego oni tutaj zostają pod tym towerem?
Dobra, jak to się uda przeżyć, to to jest popierdolone. Jak to się uda przeżyć, bo on nie ma movement speedu. <laughs> Ty, chcecie coś tutaj? Ej, halo, patrzcie. Ej, kurwa, bo...
A jest tam Rek'Sai?
Ja pierdolę, ej, bo wy mnie No halo, do kurwy!
Idziemy, idziemy, idziemy!
Jebane! Co wy robicie?
Idziemy! Spokojnie.
Ale tam były dymy.
Brawo, to nie takie trudne.
Tam były takie dymy pod towerem. Chcieliśmy zdejmować mumię, nie? O, mumia wjeżdża.
Wjeżdżam, rozjeżdżam. Nice.
Dobra.
Co to jest? A, Vayne 02.
Nice.
20 klipów, dobra.
Dobra, mam na shortufa.
Ej! Ej! Spokojnie, patrz to, patrz to.
Masz coś?
Nie mam manki, ale...
Patrzę.
O kurwa. No, spokojnie, to mamy. Git, super. 1 za 1, ona nie ma farmy.
Szczerze, jesteś takim kurwa śmieciem w tym nowym sezonie.
Ale tylko...
Gorszym ode mnie.
Ale czemu ty kurwa...
I ty coś czekałeś, coś czekałeś. Grasz takie gówno jebane, naprawdę.
Ale czemu ty mówisz w tym sezonie, skoro to jest pierwsza gra?
No bo kurwa w tym sezonie jesteś śmieciem, w poprzednim też byłeś, ale nie chciałem ci tego mówić, żeby się nie zniszczyć kurwa ostatniej pewności siebie.
Przeproś mnie, przeproś mnie.
Przepraszam, sorry partner Twitch, sorry, sorry, sorry Twitch Administration, sorry za mówienie prawdy. Nie graj Irelią, graj Sylasem i Yone. Po co ty próbujesz nowe postacie?
Kurwa no!
Jesteś double OTP postaci. Na chuj ty próbujesz Irelię? Komuś chcesz zaimponować? Matce? Po co? Zagraj swoimi postaciami.
Ojej.
Ale mojej mamie imponujesz, dlatego że wyglądasz jak nerdzik. Tak przynajmniej mówiła, jak ostatnio oglądała twojego streama. Mówiła, VYSOTZKY jest taki uroczy, wygląda na takiego słodkiego nerdzika.
Ale nie myli się przynajmniej, nie?
<laughs> No nie. Moja siostra też mówiła, ty, fajny ten VYSOTZKY, taki słodki nerdzik. Dobra, już nic nie mówię.
Kurwa, umieraj na tym gangplanku, proszę cię!
A będzie Rek'Sai może.
Nie, nie będzie, spokojnie.
Dobra. Pięknie, VYSOTZKY. Dzięki, Blondanos. Ale jest jeden plus tego, że VYSOTZKY się wypierdala. Ja mogę wziąć plate'y z mida. +1.
No bym się raz na porządnie wyjebał.
<laughs> Hej, nie, dobra, to już too far. Nie mów tak.
No ale o co ci chodzi? No raz kurde mówimy o grze cały czas.
No tak, tak, tak. Oczywiście.
Jak on tak pierdoli, się nie dziwię, że go wyjebali ze sportu. Jak on tak chujowo gada, się nie dziwię, że go wyjebali ze sportu. Bo nie chodzi o to, co on gada. Chodzi o wszystko o ręce. No, on wszystko ma, kurwa, pod nogi mu kładą. Rozumiesz? To są jego kile, widzisz to? Swain robi całą robotę robi Swain. Czemu ja nie mogę trafić kół w miniona? Bardzo dobre pytanie.
Nie wyjebali mnie ze sportu, ja po prostu wybrałem inną ścieżkę w życiu. Copium.
Copium.
<laughs>
A, przeczytałem.
No, nie wiem, no. No co mam powiedzieć, no takie jest życie, no. To był mój pik życiowy.
Czemu on zawsze musi być za mną?
Zrobić 0,14 w lecę.
Normalnie to bym flashował do tyłu i by nie dostał tower shota, ale tak to musi być ta kurwa zawsze. Zawsze musi być.
Niestety.
Czemu jest Peter Jungler w enemy?
Kurwa! Play safe! <laughs> Ej, w ogóle Aatrox ma 0,3.
O kurwa, ty bo to jest w sumie ciekawa informacja.
No, trzeba przytryhardować, serio.
A, bo ja już zaczynam grać normalnie, bo w sumie to się zmęczyłem tą Irelią. Tą tylko Irelię, żeby dać fory przeciwnikom. Ile w gierkach jest? W prawym górnym rogu ma stary, no.
Ej, kurwa, myślałeś, że weźmiesz, co? Nie ma podpierdalania killi. Dlaczego, Cinkrof, nie dodajesz jeszcze erki na Eko? Dlaczego nie dodajesz erki? Cinkrof, dodasz erkę kiedyś?
Lepne mi? Fioraking, kurwa.
Nie dodaję erki, żeby nie widzieli mojego cienia, rozumiesz to?
Jestem martwy.
Tak?
Tak.
Dobra. Może VYSOTZKY jest martwy, ale to ja zgarniam cały hajs. Ja pierdolę, zgarnąłem chyba z 1000 zł.
Bot nam się wypierdolił. No, że nie jest to za mądre, ale wyjebane. Idzie do ciebie z dołu Amumu i Mordekaiser.
Wyjebane, mam taką essę, że mogą mi opierdolić wszyscy pędzel, tylko po kolei, żeby mnie kurwa dwa razy nie bolało. Seryjnie. Dzisiaj tak, ja oram w tym sezonie.
A ty taki też jesteś. Też jesteś ekipa.
Bo słuchaj, ja walczę o kontrakt, rozumiesz?
Siemanko, masz na lol.
Ja walczę kurwa o kontrakt. Ja chcę zrobić kolejną organizację w tak zwane bambuko, rozumiesz? To jest walka o kontrakt.
Musimy wbić szybko tego Challengera. Wstawiam post na Twitterze. Challenger New Season, try hard, I'm back. I czekam, aż 1.1.3 zintuje w Astralis.
No niestety jest za szybka. Ma buty? Ja nie mam butów, okej. Mam full jakszo. Jestem pretty strong.
Leci z nami? Nie, dobrze. Ale fajnie byłoby pograć jeszcze w Lecu, nie?
Dzięki Aleksio i ja za 5 zł. Nie wydam tego na to, co napisałeś, ale jakoś się dobrze spożytkuję. Włączę roślinę, wiesz co? Ja włączę sobie questa, bo już mnie wkurwiają te takie transowe mody.
Kurwa, dodżowałem RK Aszki. Pojebało mnie. Ale masz chujowy movement na tym eko. Co prawda ja mam Silver 3, ale dużo lepiej się ruszam po mapie i wiem, kiedy kliknąć R. Mogę dać ci parę tipów.
Banuję cię. Dobra, możecie sobie wrzucić co chcecie.
No dobra. Dzięki gościu za 16 miesiąc, dzięki powoli. Ej, lak, halo!
A jest Synchro jesteś?
Halo!
Halo?
Halo!
Kurwa, ty. Halo, ty jesteś?
Ej, kurwa, to nie gierkę!
Pretend, but it's not.
Co jest? Kurwa! Nie, nie, nie! Jest decek!
Ale wszystkim wyjebało.
Wyjebało serwery! Akurat w takiej gierce nie będzie wina!
Bring it right back to the kids.
Riot! Kurwo!
Teardrop in the
I nie zapiszę się, mam 11-1, rozumiesz? Przecież to by tak zajebiście wyglądało na OPGG.
<laughs>
11-1 na eko mam i akurat teraz.
Back then we were focused.
Dzięki, zimna pomidorowa. U Rybsona działa? Ty, i co teraz? Vysotzky, może wyjdziesz z gierki i zobaczysz, czy działa.
Przecież jakbym wyszedł... No dobra, mogę wyjść.
Ja pierdolę. Wes się zjebał. Ej, ale Rybson serio stracił tego Riot Partnera, czy to jest jakiś troll? Bo ja już w końcu nie wiem. Na miesiąc zawieszony. A w sumie co daje League Partner? Nic.
Liga Legend umarła! Koniec ligi.
O, jaka szkoda, niestety. Dobra, jakiś speedrunning w Minecrafta?
We'll fix what is broken.
Ja pierdolę, ale lipa. I co, wyszedłeś, Maksiu?
Tak. Nie mam.
Nie, to jest US, szympans. Dzięki. Może powinienem napisać w tytule. Dobra, napiszę nowy sezon EUW.
Dzięki, Kuba, za subskrypcję.
Ty, no i co teraz?
Nie wiem. Mam nadzieję, że nie będziemy długo czekać. XD.
Kurde, ale lipa.
Go sudden moves, think we're on our way. No more games, just give it a rest. Give me your best and I'll give it the rest.
O, jest gra, jest gra, jest gra, ej, jest gra, jest gra, jest gra! Jest gra!
Kurwa!
WTF, you did it? Ej, tylko nas wyjebało, tylko nas wyjebało. Kurwy nas dedosują, tylko nas, wszyscy grają.
Jak tylko nas?
Wszyscy grają, what the fuck, man?
Kurwa!
Focus, let's win, let's win. Ja pierdolę, tylko nas wyjebało, co się stało?
Skipnij to.
Bo co, że z Warszawy to kurwa gorsi? Podłączyło nas do jakiegoś serwera warszawskiego.
Ja pierdolę, no.
Ja pierdolę.
Poland.
Nie pisz, nie pisz z Polski, bo jesteśmy na ukrytych kontach, nie?
No tak.
Was też wyjebało z ligi? No to widzę, że nie tylko nas jednak. Okej. Jak się w ogóle idzie to Jack Show, Maksiu?
Tak.
Nie otwieram nic.
O, jestem śliczny.
Jestem śliczny.
Naprawdę wiem, co się dzieje, nie jestem naiwny. Ale mam blizny. Wpierdalam się w gówno.
A dostaniemy LPki, nie? Za tą grę.
No właśnie, stary, ja nie wiem, czy my dostaniemy, jak nas wyjebało.
Jak mam siedzieć w bagnie, a u stóp świat.
Możemy nie dostać.
No był hit, kurwa.
Normalne rzeczy w mojej głowie strzał. Paradoksalnie wiem, że to przez to, że jaram.
Dobra, zobaczymy.
Sam pokonuję te góry, a potem że mówią brak.
O, tutaj? Patrz, patrz!
Mówiłem, nie było łatwo.
Możesz zbejtować jakoś?
Jesteś to?
A, to nie, to jest słabe. To jest już...
Weźmy tower po prostu.
Jak jeden głos mówi drugi.
O!
Ciężko być gówna, naprawdę chcę być najlepszy. Dlatego staram się i siedzę
Ja pierdolę. Nie no, kurwa! Dobra, robisz to, nie? Dobra, pada ten.
A.
Tu Vayne 0, tu Vayne 0. A ty Aszka? Ty Aszka, to, a co to Aszka? Aszka umie grać. A zostaw już go.
Jak na to, że to było 3 na 5, to i tak chyba jest dobrze. A ja chuja zrobiłem to 2 na 5 bym powiedział nawet.
Robisz to?
Bardziej bywam czysty.
Nie.
Wyższe skoki, a w sumie nie jestem wyższy. Zrobiłem sporo ten rok, trochę wyczyn. Nie będę leżał i był, pies na smyczy. Nowy horyzont
Kapuś, kapuś, jebana 60.
problemy, przez co nie mogę dać się im nigdy zwolnić. Ostatnie naście w mojej głowie dużo paranoi, różnych fobii, dużo różnych ludzi, jakbym do pokoju. Strzał w górę, żeby trafić w rząd. Drugi strzał w tych, którzy robią nam pod prąd. Kiedy kręciły problemy, mnie nie umywałem rąk. Może przez
Róbcie shota, bo to jedyny shot. I na TikToka, na jak najszybciej.
Trzymam zioma się nie
TikTok?
Ta. Dzięki Siarcon, dzięki za subka. Gambit, kurwa, słyszysz mnie? Rób tego shota na TikToka szybko i wstawiaj.
nie byłem śliski dla bliskich.
Bo dzieciaki adblocka nie mają.
No weź to skaruj, kurwa. Mam takiego pecha.
Mam przed sobą jeszcze wiele, mam przed sobą jeszcze wiele, ale zrobić jak mam.
No, skaruję spokojnie.
Jestem w dupie gdzieś na wiosce z dala od miasta.
Idę, idę.
Mam plecy, dosyć twarzy na melanżu. Dosyć pali jej, do drinka i wyszła prawda. Koło ostry melanż, tak mi minął 18.
Tak mi minęło 18.
Tak mi minął 18.
Wow.
Pierwsza świadomość
Ej, ale w sumie to serio, Gambit byłoby spoko, jakbyś teraz zamiast siedzieć na czacie, byś robił to na bieżąco.
Nie no, se jaja robisz, kurwa, no!
Serio.
dala od miasta. Dosyć mam plecy, dosyć twarzy na melanżu.
Ok?
Dosyć pali jej, do drinka i wyszła prawda.
Dzięki, Akka, za subka.
Mi minął 18.
Tak mi minęło 18, weź kurwa, wyjdźmy z tej gry, no. Sorry, przepraszam, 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 przepraszam.
No spokojnie.
Nie chciałem tego pisać, nie chciałem tego pisać. Shot, wykrzyknik shot?
Dobra, róbcie te szoty na TikToka, no kurwa, no szybko, żeby wchodziły dzieciaczki, no ja pierdolę, Gambit, rób te szoty jebane. Rób te szoty i to wstawiaj jak najszybciej, no. Ej, ale giga OP jest ten Eko, jak się sfidujesz, tak szczerze.
No. Ja nie wiem, jak ekiem można nie wbić Grandmastera, będąc OTP-kiem.
<laughs> Ja nie wiem na przykład jak OTP Sylaca może grać Irelią.
No może, jak najbardziej. O kurwa, ty, tower tu jest widmo, ale miniony przeszły. Pojebane.
Spokojnie, od kolejnej gierki banuję Irelię.
Nie banuj. Nie piknę już tego, spokojnie.
Oj, patrzcie, to jest zajebiste, robisz hextech i boom. Jestem tutaj, nie?
Jestem śliczny. Szczerze, aż kaker na tą grę. Nie wiem jak, ale jest bardzo dobra.
Ile? Ile damage'a, widziałeś to?
Jak zwykle skerowałem gierkę. Widziałem, widziałem, nagrało się. Kolejny shot? Eko bomba. TikTok. Ty, Synchro, coś tam potrafisz grać.
No, no, no. No wiem. To nie, co potrafię.
Coś na coś potrafię.
Ty czaisz, zatrzymała mnie policja, bo miałem 110 w zabudowanym i policjant podbija do mnie i mówi jestem skliczny, nie wiem co się dzieje i nie jestem naiwny Lebronian.
Oho. Wyjebałem się. Pomocy! No, zjebałem. No trudno. Zjebałem, po całości. My bad, przyznajcie.
Dzięki za informację, Ghost. Nie, Goat.
To trochę pojebane.
Co, jaką informację?
Że... Kurwa, no nie chcę mi się tego mówić.
No mów. No mów.
Poczekaj, kurwa, bo ja też, wykrzyknik shot. Nie no, nie powiem ci, bo to jest kurwa zbyt głupie, no.
No powiedz.
A ty sobie nie zdajesz sprawy nawet.
No mów, mów.
Nie mogę, to są tajne informacje.
No mów, księżniczko, no mów.
Księżniczka?
No mów.
No właśnie on nie ogarnie, no. Bo on nie gra ten...
No powiesz czy nie?
Goata.
No powiesz czy nie?
No nie.
Okej.
A ty nie ogarniesz, jesteś ten. NPC.
No tak, ja nie jestem w xayoo Industries. Nie załapię, sorry. My bad.
Trzeba być xayoo industry, żeby to skumać, nie?
Szkoda, nie mam tej krwi. My bad. Sorry, że oddycham.
Nie mamy.
A Mumu to też streamer? <laughs> 012 streamer? To nieźle mu idzie. Dobry ten streamer. Świeży.
Świeża krew.
Dobra, super Maksiu.
No słuchaj, no moje staty też nie są złe, no.
Kolejna wygrana.
Jakby nie było.
Nie, ale szczerze to nie zagrałeś najlepiej, ale nadal jest to lepsze od jakichś, wiesz, losowych osób, które intują.
Ale no... No ja wiem, stary, nie wiem, o co chodzi.